Cześć ludziska, witam Was serdecznie. Na kanale Wilczy Szlak rozpoczynamy taki cykliczny dział krótkich filmów z recenzjami sprzętu. Będzie się to nazywało Wilczym Okiem. Będę się starał pokazać Wam sprzęt, którego używam. Zaznaczam, że nie są to płatne reklamy. Nikt mnie nie namawia ani nie płaci mi za reklamowanie konkretnego sprzętu. Ja po prostu będę Wam opowiadał o czymś, czego używam, o przedmiotach, które używam, które znam i o których coś wiem. Moja przygoda z outdoorem rozpoczynała się bardzo prosto, od takich tylko wyjść samotnych lub z psem w Peak District, mogliście to zobaczyć. Patrzyłem wtedy głównie na dwa parametry, jeśli chodzi o jakikolwiek sprzęt. Przede wszystkim cena, najtaniej jak się da. I po drugie, podobał mi się styl wojskowy, więc najchętniej kupowałem rzeczy w kolorach kamuflujących, co nie było takie złe. Ale to były takie parametry, które mnie interesowały. Przez ostatnie 3 lata zakosztowałem wielu różnych rzeczy. Zakosztowałem wspinaczki w skałkach, w lodzie, wchodzenia na góry wysokie, penetrowania jaskiń, urbexu. Spałem w ruinach, w lasach, na mrozie, na deszczu. Pływałem po wodzie, również na morzu, jak mogliście widzieć, więc bardzo, bardzo musiałem zrewidować moje podejście do sprzętu i zwrócić uwagę na bardzo konkretne cechy produktów, które powodują, że są one lepsze, wytrzymalsze, bardziej przydatne. I w tych właśnie filmach będę Wam o tym opowiadał, będę pokazywał przedmioty, części ekwipunku, które moim zdaniem są warte polecenia i spełniają swoje funkcje. Śpiwór, nazwijmy to na Anglię lub na Polskę, jeżeli zima nie będzie szczególnie surowa. Ja zdecydowałem się po całej serii eksperymentów ze śpiworami syntetycznymi, tanimi, zdecydowałem się na zakup śpiworu firmy Rab. Jest to śpiwór, którego wypełnieniem jest gęsi puch, tak zwany duck down, kaczy puch, właściwie nie gęsi, kaczy. To nie jest najtańszy wybór. Te śpiwory można nabyć za niecałe 200 funtów. Myślę, że jeżeli dobrze upolujecie, to i za 150 można znaleźć. Natomiast różnica w porównaniu ze śpiworami sztucznymi jest ogromna. Są lekkie, bardzo łatwo dają się skompresować do niedużych rozmiarów. No i warunki spania, czyli termika, jest absolutnie niezastąpiona. Ci, którzy kiedykolwiek próbowali odzieży z naturalnym puchem, wiedzą, o czym mówię.
Przełożenie wagi do izolacji jest po prostu rewelacyjne. Żadne sztuczne wypełnienia nie są w stanie tego zrekompensować. Zaraz Wam pokażę, jak ten śpiwór wygląda po wyjęciu. W tej chwili mam go tutaj w tak zwanym dry bagu, czyli w takim suchym worku. Chodzi o to, żeby nie zmókł w czasie deszczu. Mógłbym go jeszcze bardziej ścisnąć, ale i tak nie jest najgorzej. Jest nieduży, waży około kilograma. W tej chwili pokazuję Wam śpiwór rozłożony na podłodze w takiej wersji kolorystycznej. Jest dostępny ten akurat model wypełnienia, ponieważ każdy jak gdyby rodzaj nabicia ilością puchu ma swój własny kolor. Tak jak powiedziałem, jest to seria Alpine. Tutaj mamy specyfikację. 650 to jest rodzaj puchu, który został użyty. To jest wysokogatunkowy puch potraktowany środkiem, który nie powinien jak gdyby wchłaniać wilgoci. Wilgoć nie powinna szkodzić, aczkolwiek wiadomo, raczej unikajmy kontaktu. I tutaj mamy podaną temperaturę, tak jak powiedziałem, minus 16 to jest taka temperatura, w której możemy spać. Nie powinniśmy czuć jak gdyby dyskomfortu, chociaż ja podejrzewam, że w minus 16 w tym śpiworze ktoś, kto jest zmarzluchem, będzie nie zamarznie, ale odczuje jak gdyby zimno. Ja w temperaturze około 0 stopni gotowałem się w nim, więc myślę, że to minus 16 jak najbardziej dotyczy mnie. Oczywiście Rab tutaj Ameryki nie odkrył, z tym, że jest kaptur, który można oczywiście zasznurować sobie, zapakować się w taką mumię. Mamy też taki wałek, który jest wypełniony również puchem, który jak gdyby zagradza to nagrzane powietrze, które jest wewnątrz śpiwora, aby się nie wydostawało. Jest również przygotowana kieszonka na, powiedzmy, telefon, żeby sobie razem z nim spać. Co bardzo lubię w tym śpiworze, to zamek. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale no nie jest to taki najzwyklejszy na świecie zamek. Jest to tak skonstruowane, że naprawdę trudno jest go zaciąć. Wiecie, o czym mówię. Jest noc, nie wiem, chcemy iść siusiu, wychodzimy, wracamy i zamek nam się zacina. Wchodzi gdzieś tam materiał. Tutaj oczywiście jest to również możliwe, ale jest to... Zdarza się to o wiele rzadziej niż przy standardowych zamkach wszywanych do śpiworów. No i jest jeszcze taka specjalna krawędź, która zatrzymuje powietrze przed uciekaniem poprzez samo łączenie zamka.
Tak jak mówiłem, w tej chwili trzymam go w worku, który nie przepuszcza powietrza i wody, przede wszystkim wilgoci, bo to jest worek do transportu. Natomiast śpiwory puchowe powinno się, że tak powiem, w domu, kiedy nie są w akcji, trzymać w czymś, co przepuszcza powietrze, czyli na przykład w zwykłym worku, który nie jest wodoszczelny, w którym ten śpiwór będzie mógł oddychać i najlepiej, żeby nie był aż tak zbity, tylko żeby sobie swobodnie był rozłożony, żeby po prostu to wypełnienie się nie zbijało.